Zbliża się rozstrzygnięcie.
We've seen all eight of you perform, but sadly, not all of you can go through to the next stage.
Widzieliśmy całą ósemkę, ale niestety nie wszyscy przejdą do następnego etapu.
One of you will be leaving tonight.
Ktoś z was odpadnie.
Well, as you all know, all of the Dance one hundred will vote.
Głosować będzie całe Dance sto.
But first, just the seven dancers who danced for each choreographer must make their decision.
Ale najpierw decyzję podejmą ci, którzy tańczyli dziś na scenie.
Dancers on stage, you've been working with your choreographer all week, and you've seen all of the other routines.
Pracowaliście ze swoimi choreografami przez cały tydzień. Widzieliście inne występy.
But which one did you think was most impressive?
Który waszym zdaniem był najbardziej efektowny?
Who do you think deserves to continue on in this competition?
Kto zasługuje na kolejny etap?
I'm going to ask you to stand behind the choreographer that you think deserves to go through to the next stage.
Proszę, ustawcie się za tym, który waszym zdaniem zasługuje na przejście do następnej rundy.
But remember, it does not have to be who you dance with tonight.
Pamiętajcie, to nie musi być ten, dla którego tańczyliście.
Dancers, make your move now.
Tancerze, wasz ruch.